Dziś w programie druga rocznica rosyjskiej agresji na Ukrainę.
Chcę pokazać, że nadal pamiętamy, nadal wspieramy.
Wspomnienie Marii Ireny Grocholewskiej.
Była przede wszystkim wielką patriotką.
Agnieszka Osiecka w jazzowej odsłonie. dwa tysiące dwudziesty czwarty rokiem Melchiora Wańkowicza.
Przyjrzyjmy się bujnemu życiu tego wybitnego pisarza i jego pobytowi w Londynie.
Я дуже хочу, щоб закінчилась війна в Україні. Слава Україні!
Pragnienie zakończenia wojny, wypowiedziane przez ośmioletnią Saszę w drugą rocznicę zbrodniczej rosyjskiej agresji na Ukrainę, podzielało tysiące osób biorących udział w pokojowej demonstracji, która przeszła z Hyde Parku na Trafalgar Square w Londynie.
Russian terrorists, they are killing Ukrainians.
Rosyjscy terroryści codziennie zabijają Ukraińców, bombardują nasze miasta. Chcemy przypomnieć światu, że się nie poddajemy i jesteśmy zdeterminowani, aby dalej walczyć, ale potrzebujemy wsparcia, zwłaszcza militarnego, bo bez amunicji wiele na froncie nie osiągniemy.
I'm here to support my home and my country, which has been under attack for the past two years, actually ten years if you consider occupation of Crimea.
Jestem tu, żeby wspierać moją ojczyznę, której duża część znajduje się pod okupacją. To, co robią Rosjanie, budzi mój gniew i obrzydzenie.
I'm so angered and disgusted at what Russians are doing.
Przyszedłem okazać wsparcie i przy okazji uwiecznić to wydarzenie na fotografiach.
And that's why I came here for to support. Also a photographer, and I
Tak naprawdę to nie jest drugi rok od agresji. Ta wojna trwa już dziesięć lat. W dalszym ciągu liczymy na solidarność wszystkich zachodnich krajów, zwłaszcza Polski, której jesteśmy bardzo wdzięczni za dotychczasowe wsparcie.
Wiemy, jaka sytuacja jest na froncie, dlatego wzywam do wszystkich krajów świata, do, do Polski, do wszystkich, nadal po prostu wspomagać Ukrainę, bo musimy zwyciężyć tę, tę okrutną agresję.
Не можна після тої дружби, після того так зробити.
Te niezrozumienia, które teraz są, nie powinny mieć miejsca pomiędzy przyjaciółmi.
Дуже мені неприємно, що так сталося. Ну, але я думаю, що то звізда, що то все робиться криволочення, розумієте?
Jest mi przykro, że się tak dzieje, ale wiem, że to Moskale chcą nas skłócić.
А так наші польські е, друзі, що ви нам так допомагаєте.
Pamiętam pierwsze dni agresji, kiedy byłam na granicy. Morze ludzi, kawa, herbata, pożywienie, lekarstwa dla dzieci.
Бо я на границі стояла чотири дні, а тільки переїхали, вона дуже гарно приймала.
Płakałam, kiedy to widziałam.
І тяжко мені трохи, що так стається.
Mówiłam Polakom na granicy, dziękuję wam, polscy przyjaciele, że nam tak pomagacie.
Ну я думаю, що все виправиться. Дякую вам за вашу дружбу з нами.
Jestem tutaj, żeby pokazać swoje wsparcie dla Ukrainy. Podczas tych dwóch lat zapomnieliśmy, o co naprawdę chodzi. Chodzi o tych ludzi ginących, o tych ludzi na froncie i chcę pokazać, że nadal pamiętamy, nadal wspieramy.
To bardzo ważne, abyśmy cały czas wspierali Ukrainę. W mojej dzielnicy jest wielu uchodźców z Ukrainy i przy dużym wsparciu polskiej społeczności staramy się im pomagać. Wiem, że wielu z nich chętnie wróciłoby do domu, dlatego wszyscy pragniemy, aby wojna już się skończyła. Zbyt dużo ludzi już zginęło i zbyt dużo domów zniszczono.
Dla mnie najbardziej przerażające jest to, jak widzę, jak dzieci giną, jak widzę, ile jest nienawiści. W zeszłym tygodniu mieliśmy gości, których jednej z pań zginął przyjaciel w wieku lat dwadzieścia dwa na froncie.
Nikt w Białorusi nie popiera tej wojny, wszyscy przeciwko. Jestem tutaj, żeby to wykazać, że wspieramy Ukrainę, że jesteśmy przeciwni wojny i przeciwni Rosji. Ja chcę też podziękować Polsce jako kraju, Polakom, jako narodowi za tą pomoc, jaką otrzymują Białorusiny, jaką otrzymuje Ukraina.
dwudziestego stycznia w Londynie w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat zmarła Maria Irena Grocholewska, wieloletnia prezes Zrzeszenia Nauczycielstwa Polskiego za Granicą. Nad Tamizą osiedliła się po drugiej wojnie światowej, dołączając do swych rodziców, którzy przeżyli zsyłkę na Syberię i dzięki armii generała Andersa znaleźli się w Londynie.
Nasz kraj jest nad Wisłą i taka jest moja dywizja, ale my tutaj musimy tą polskość wszelkimi sposobami podtrzymywać, żeby to dalej trwało.
W miniony weekend zmarłą wspominali rodzina, przyjaciele i współpracownicy.
Mama zawsze nie bała się, nie bała się roboty i była bardzo odważna. Od czasu, jak przyjechała do Anglii, cała jej praca była o tym, żeby wstać i robić, a nie siedzieć i czekać na coś.
Że się nie straciło jedynego człowieka, który się poświęcił dla Polski, dostała tyle odznaczeń. No i wszystkim się dzieliła zawsze, dla ojczyzny wszystko.
Pamiętam ją również jako osobę o wielkim sercu, ale także przede wszystkim może osobę stawiającą poprzeczkę bardzo, bardzo wysoko. I właśnie to jest ta szeda, którą musimy kontynuować i pielęgnować.
To, co mam, to serce, które Jeszcze na wszystko stać.
Jak rozmawiałyśmy ze sobą, to powiedziała, że jak będzie już jej koniec, jak uda się w tą ostatnią drogę, to nie chciałaby, żebyśmy rozpaczali. Zabroniła nam płakać, zabroniła kupować kwiaty. Miałyśmy śpiewać, cieszyć się, radować.
Byliśmy bardzo zaszczyceni i zadowoleni, że mogliśmy pokazać się tutaj dzisiaj i, i, i uczcić jej właśnie życie i, i, i poświęcić ten czas jej i pokazać się.
Pracy w Zrzeszeniu była oddana całym swoim sercem i całym swoim życiem. Była przede wszystkim wielką patriotką, osobą pełną wdzięku, stanowczą, wytrwałą.
Cześć jej pamięci. Z kart historii brytyjskiej Polonii. sto trzydzieści dwa lata temu, dwudziestego ósmego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku we Lwowie urodził się Roman Władysław Odzierzyński, generał Brygady Wojska Polskiego i premier rządu na uchodźstwie. Był bohaterem obrony Lwowa i wojny polsko-bolszewickiej. W czasie drugiej wojny światowej dowodził artylerią drugiego Korpusu Polskiego we Włoszech. Po wojnie osiadł w Anglii. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku prezydent R P na uchodźstwie August Zaleski mianował go prezesem Rady Ministrów. Funkcję premiera sprawował ponad trzy lata. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem był członkiem Rady Trzech. Zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku i spoczął na cmentarzu Gunnersbury w Londynie. Zimowo-wiosenny sezon koncertowy w Jazz Cafe POSK nabiera rozpędu. Tym razem nietypowe, bo jazzowe aranżacje tekstów Agnieszki Osieckiej wraz ze swym angielskim zespołem zaprezentowała Marta Gornicka.
Chodziłam do liceum imienia Agnieszki Osieckiej, stąd się zaczęła cała miłość do jej poezji. Na próbach z zespołem czasami to jest dosyć trudne do zrobienia, żeby wszystko wytłumaczyć em, o tym, o czym jest ta poezja i, i, i co ona za sobą niesie. E, natomiast jak najbardziej staram się to wyjaśnić, czasami, czasami też przetłumaczam im te teksty.
Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd.
I nie wybaczy nikt głodu ust twych.
Bardzo fajna atmosfera. E, Wydaje mi się, że młodzi ludzie, którzy odtwarzają i tak jakby aranżują i interpretują piosenki Agnieszki Osieckiej, to jest bardzo, bardzo inspirujące dla wszystkich.
Zostanie ci po mnie Marcin Amek i gdzieś.
Kiedy mówimy o koncertach na przykład rockowych czy innych gatunków muzycznych, ta scena jest gdzieś oddalona od nas wszystkich, a jednak w jazzie jest ta bliskość z muzykami, z wokalistami i możemy doświadczyć tej muzyki z bliska.
I z książkami, z notatkami, z papierami, z kompleksami i tak dalej, i tak dalej.
Mieszkańcy tutaj lokalnie przychodzą po prostu na koncerty, ponieważ to jest dobra muzyka, chcą poznać dobrą muzykę i przyjść tutaj. Myślę, że to jest taka perła w koronie i miejsce po prostu, gdzie można miło spędzić czas, niezależnie czy jesteś Polakiem, czy jesteś Anglikiem, czy tutaj mamy kilku Włochów, czy mamy kilku Francuzów. Po prostu przyszli posłuchać dobrej muzyki, spędzić czas ze znajomymi.
Ole, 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 niech żyją młode żądze. Ole, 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 dopóki są pieniądze.
Dla wszystkich, którzy kochają jazzowe dźwięki, klub przygotował kolejne atrakcje.
Polskie artystki będą prezentować największe hity wylansowane przez legendarne wokalistki jazzowe. Będzie to celebracja jazzu, celebracja kobiet w jazzie. Jazz Cafe POSK, ósmego marca. Serdecznie zapraszam.
Melchior Wańkowicz był jednym z najwybitniejszych pisarzy i reportażystów dwudziestego wieku. Pióro miał cięte, błyskotliwe i zajmujące, a język, którym lubił się bawić, niezwykłej urody. Przyjrzyjmy się bujnemu życiu tego wybitnego pisarza i jego pobytowi w Londynie. Melchior urodził się w rodzinie ziemiańskiej o patriotycznych tradycjach i choć rodziców ledwie znał, a wychowywały go babki, to dzieciństwo opisał niezrównanie i z sentymentem w szczenięcych latach. Po wielu młodzieńczych przygodach, pierwszych próbach literackich i działalności społecznej oraz czynnym udziale w wojnie polsko-bolszewickiej ukończył studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim oraz założył popularne wydawnictwo Rój.
Lata przedwojenne to pierwsze reporterskie podróże i praca w reklamie, gdzie za slogan Cukier krzepie otrzymał imponujące honorarium w wysokości pięciu tysięcy złotych. Dla porównania w Polsce Ludowej za zwycięskie hasło w konkursie polskich linii lotniczych Lotem bliżej zapłatą był zaledwie lot w dwie strony. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty przyniósł wydanie jednej z najwybitniejszych książek Wańkowicza, powieści reportażowej z podróży po Prusach Wschodnich Na tropach Smętka, która odniosła natychmiastowy sukces, ale też zapewniła Wańkowiczowi późniejsze miejsce na czarnej liście Gestapo. W trakcie wojny najistotniejszym elementem losów pisarza było zatrudnienie go przez generała Andersa za wstawiennictwem Jerzego Giedroycia jako korespondenta wojennego przy drugim Korpusie. Udział w kampanii włoskiej zaowocował trzytomową relacją z bitwy o Monte Cassino, książki, która w swojej atmosferze bezpośredniości i autentyczności niezrównanie oddaje znoje i trudy tej dramatycznej ofensywy. Po wojnie Wańkowicz osiadł w Londynie w dzielnicy Ealing, gdzie dalej kontynuował swą działalność pisarską i dziennikarską. Reakcje na jego książki bywały bardzo różne, od entuzjastycznych, jak w przypadku tych o tematyce wojennej, po bardzo negatywne, gdy krytykował polskie wady narodowe. Prócz wiadomości literackich i Dziennika Polskiego, Wańkowicz współpracował również z gazetami w Polsce Ludowej, co w środowisku emigracji niepodległościowej było zazwyczaj bardzo źle oceniane. Mimo iż w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku przeniósł się do Stanów Zjednoczonych, a dziewięć lat później powrócił do Polski, to kontynuował współpracę z londyńską Oficyną Poetów i Malarzy z siedzibą tuż obok pracowni innego wybitnego polskiego artysty Feliksa Topolskiego. To w tym wydawnictwie ukazał się tom Polacy i Ameryka, gdzie profetycznie pisał o zmierzchu zachodniej cywilizacji. Po powrocie do Polski, mimo walk z cenzurą i inwigilacją jego osoby, nadal pisał, wykładał, występował w radiu i w telewizji. Do Anglii powrócił raz jeszcze, by w Manchesterze poddać się operacji nowotworu. Niestety nie powiodła się i dziesiątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku zmarł i został pochowany na warszawskich Powązkach.
Trzy, dwa, jeden, start!